Siemano widzowie. Dzisiaj reagujemy na Friendz G.O.A.T, bo jest 15:15, a nie, 14:14. Znaczy, niby mógłbym to posłuchać na Spotify'u, bo już jest, ale nie, ja muszę to posłuchać z teledyskiem i jeszcze muszę nagrać jakby to, więc po prostu muszę chyba czekać jednak, więc to nieważne w sumie. Tu jednak czekamy, jeszcze nie ma reakcji.
A few moments later.
Dobra widzowie, już jest, się rozpoczęło to jakby, tylko, że no jeszcze po prostu zostało 3 minuty. No. Więc czekamy. A i widzowie, wiem jedną rzecz. Wiem, że będzie tutaj śpiewał Ostry w tej piosence. No i tyle w sumie. Dobra, uwaga, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i dobra. Słuchamy. Oceniamy.
Tu miała być taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem. Co nie?
Każdy z nas to
Yeah, GOAT!
Gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Dobra.
Głowa paruje mi od tych pomysłów. Sam nie wiem, w co ja się zaraz pakuję.
Ej, dobra. Premiera, ale dobra, ej, to ej, mega mi się podoba ta nuta. Jak widziałem refren, to już powiedziałem, na pewno będzie lepsza niż Do jutra i chyba jest lepsza. To było mega, jest po prostu super.
Twoich przyjaciół ja biorę w cudzysłów, moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG. Tobie to by już buzował dekiel.
O.
Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam biżu. Low key swag stylu na zbyciu. Móc to
O, no dobra, i fajnie, że Kinga tutaj zaśpiewała, bo Do jutra nie zaśpiewała. I w ogóle o wiele więcej osób chyba tutaj śpiewa, tak mi się wydaje.
chcieć, znaczy chcieć to móc. Ja chcę mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia, nie wymienię ich za milion.
Aha. Uuu.
Nie robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło. A cały dzień i
O, i to było w trailerze.
Robimy, żeby nam wyszło.
Żeby nam wyszło. O.
O, cały dzień i całą noc, bo
Każdy z nas to
Nas to jego, jego.
gramy w to aż do upadku.
Dobra, uwielbiam ten refren normalnie, po prostu będę codziennie z tego słuchał.
Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to
Ko.
gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu.
Jakie lagi? Co oni piszą w ogóle?
Każdy z nas to
I ja to od razu wrzucam dzisiaj o 18:00.
skład na lata, nie na lato.
Tylko muszę to zmontować w sumie.
Odpalaj nam symulator.
No zobaczymy.
Wszedłem jako żółtodziób, dziś coś nie coś potrafię. Ja młody Leo Messi, sam bym ogarnął sprawę.
O, Justek śpiewa.
Przybijam piątki z ziomem, wersy na dychę kładę.
Wcześniej nie śpiewał.
Każdy z nas daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Czekam na Ostrego.
żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem goatem. Ja mówię, co sądzę, nieważne pieniądze, ubrania czy Porsche.
Tak, koza, no.
Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam dobrze. A z nimi to proste.
Myślałem, że
O, Ostry, Ostry, dobra, dobra. Na to właśnie czekałem. Na Ostrego właśnie. Tutaj Ostry, dobra. Uwaga.
już nie wstanę, kiedy skończyłem na glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze.
Wow.
Ze mną zawsze numer 7. Ale goat, ale goat, ogarnął całe
No właśnie, bo Ostry zawsze na odcinku mówi ale goat!
GOAT! Zło. O. Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne.
O, już, dobra. I dobra, mega mi się podoba. Znaczy, myślałem, że będzie trochę lepszy, ale i tak jest super, mega piosenka.
Każdy z nas to
Mega.
gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu.
I to będzie chyba najdłuższa <laughs> reakcja w ogóle.
Każdy z nas to
Goat.
skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
W sumie. Goat. Mocny właśnie. Mocny. I tego. Ogień. Każdy z nas to jego. Aha. Jezus. <laughs> Mhm. Czekaj, czekaj. O, to są koszulki GOAT nawet. Aha, i teraz to będzie trwało milion godzin. No, ale ogólnie fajna ta piosenka. Czekaj, odświeżę. I uwaga, już nie ma. No kur... No to teraz ocenka. No to tekst 9 na 10 i teledysk też 9 na 10. No i w sumie to by było na tyle. Adios, puu!
Ja, ale go!